Czas na taste test. Na to czekaliśmy najdłużej.
Właśnie dobra.
Dzień dobry, cześć i czołem. Witam się z Wami w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj coś nowego, mamy gościa specjalnego. Dawno nie było go na moim kanale, ale jest dzisiaj z nami Mateusz, czyli mój chłopak, którego możecie znać z poprzednich odcinków na moim kanale, gdzie byliśmy na Korfu.
O.
Dzisiaj widzimy się razem z nim w naszej kuchni, ponieważ mamy challenge. Challenge dla Mateusza, nie dla mnie.
Czyli dla totalnego świeżaka.
Świeżak, świeżak, kuchenny świeżak, ponieważ dzisiaj plan jest taki. Mamy jeden przepis i dwie osoby, które go wykonują. Totalny początkujący, świeżak i powiedzmy ekspert, w sensie znam po prostu ten przepis.
<laughs> Świeżak i ekspert. Dla mnie jest to ekspert. Jakbym miał cię porównać do Roberta Makłowicza, wiadomo, że Robert by wygrał, bo jest super, ale ty też jesteś super.
Dziękuję, kochanie. Dziękuję. Dzisiaj robimy coś prostego, bo stwierdziłam, że na pierwszy ogień dla Mateusza damy jakiś łatwiejszy przepis. Będziemy robić wegańskie pankejki. Zobaczymy, jak mu pójdzie. Zobaczycie jego proces wykonywania tego przepisu i potem mój proces. Porównamy sobie oba przepisy, jak nam wyszły. I będzie oczywiście też test smaku. Zapraszam Was do oglądania. Jeśli taki odcinek Wam się podoba, nie zapomnijcie zostawić łapek w górę.
Dobra, i lecimy z odcinkiem.
E...
Dobra, już wiecie, co się dzieje w dzisiejszym odcinku. Zostałem, e, że tak powiem, nominowany do wykonania wegańskich pancake'ów i trzeba zobaczyć, czy zwykły przepis e, ja jako totalnie początkujący dam radę, ale myślę, że to nie może być trudne. No jakby Zuzia robi to prawie codziennie, więc wygląda to łatwo. E, czas znaleźć składniki. To mając listę, teraz trzeba tylko znaleźć, z tego co widzę, Zuzia już trochę wyjęła. Tu jest mąka, dobra, mamy. Pipeta słodzika to jest w lodówce, łyżeczka proszku do pieczenia, z tego co kojarzę. Trzymamy takie rzeczy w szufladzie. Szczypta soli, to wiem. Szklanka mleka też sobie poradzę, łyżeczka octu, tu jest problem, to w lodówce. To ocet ryżowy ma być? Wiedziałem, tak tylko pytam. Mleko, mąka. Pipeta słodzika, to chyba mogę sobie wybrać smak peanut butter, to jest. I szczypta soli, chyba tu szczypta będzie. Jeszcze proszek do pieczenia. No i tu się zaczynają schodki. Czy drożdże i proszek do pieczenia to to samo? Nie, chyba nie. Dobra, źle szukałem. Tu jest. Widać, że świeżak.
Dobra, Mati mnie zostawił, ja zabieram się za wyciąganie wszystkich rzeczy do przepisu. Okej, składniki przygotowane, więc zabieramy się za robotę.
Dobra, chyba zestaw małego kucharza mamy gotowy. E, teraz dopiero się dowiedziałem, co to jest. <laughs> To są szklanki.
No, zawsze myślałem, że szklanka wygląda inaczej, ale to chyba będzie pomocne, bo tu jest wszystko napisane. Dobra, lecimy. Czas na proste sprawy. E, dwie łyżeczki octu. Kurde, łyżeczek zapomniałem.
I będę wszystko robiła tutaj w blenderze, ponieważ jak mogę sobie zaoszczędzić garów, w których będę to myła, to to zrobię, więc będę wszystko w jednym po prostu naczyniu do blendera wsadzać, wrzucać i miksować.
No, kubki były przygotowane, a <laughs> łyżeczek już nie było. Dwie łyżeczki octu. Idzie gładko. I obstawiam, że teraz mleko. Pół szklanki mleka.
Zabieram się za przygotowanie ciasta naleśnikowego, więc zaczynamy od połowy szklanki mleka sojowego. Taram. Ja już jestem prosem, więc generalnie wiele rzeczy dodaję na oko, jak na przykład ocet. O tyle.
Czuję się teraz jak mały Makłowicz. One cup dwieście trzydzieści sześć mililitrów, to za dużo. Half cup to będzie git. Chyba całą trzeba, nie? Mam. No i teraz domyślam się, że trzeba to wszystko po prostu wymieszać. Łyżeczką chyba kiepsko. Dobra, to bez sensu. Muszę wziąć widelec.
Teraz coś do posłodzenia. U mnie to będą karmelowe kropelki, ponieważ kocham karmelowe naleśnioki. Najlepiej zostawić teraz mleko chwilę, żeby zrobił się z niego taka maślanka, bo generalnie po to jest ten ocet, że nam ścina mleko i robi taką wegańską maślankę.
Wędrując szlakiem warszawskich Bielan. <laughs> Szczypta soli. Kiedyś byłem w Wieliczce. Na wycieczce, w kopalni soli. Ciekawostka. Damy więcej. Nie ma co się rozdrabniać. Łyżeczka proszku do pieczenia. To łatwe. Łyżeczka, proszek, chyba płaska. Pipeta słodzika. Dobra. I zostaje pół szklanki mąki, czyli mogę to wsypać do, do tego. Dobra. Idzie! Oj, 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 oj. Wsypujemy. Czuć już Amerykę. Mieszamy.
Czas dodać mąkę. Siups, siups. Troszkę proszku do pieczenia. Ja robię niestety na oko. I najważniejsze, szczypta soli. Albo nawet dwie szczypty, bo generalnie sól podbija słony smak. E, słony. Ha! Sól podbija słodki smak, więc dzięki temu wszystko, co robicie słodkie, jest jeszcze bardziej słodkie, bez dodatku większej ilości cukru. Więc taki protip.
Uuu, gęstnieje. To chyba dobrze. A nie za bardzo? Chyba nie mogą grudki zostać. Jest okej? <laughs> Zawsze jadłem, już były gotowe.
Zabieram to teraz na blacik. Tu jest po prostu lepsze światło. Blenduję i smażymy.
Ciasto naleśnikowe gotowe i ja prosto z tego będę po prostu nalewać na patelnię.
Dobra, e, słuchajcie, jak na moje to i masa jest gotowa. Czas na e, rzeźbę.
Myślę od razu nad dodatkami, więc ja zrobię chyba z bananem, jakimiś malinkami, coś takiego, jakieś bardziej owocowe, bo zawsze lubię jakiś świeży dodatek do moich pancake'ów. Także patelnia mi się rozgrzewa, ja w międzyczasie przygotuję wszystkie toppings. Tak, moje pankejki zrobię z bananami, karmelową, taką białkową polewą e, i odrobiną malin świeżych na wierzchu i kruszonym kakaowcem. To brzmi jak plan.
Przecież indukcji nie włączyłem. Dobra, y, czas na smażonko. Kurde, to zawsze się musi zepsuć jak trzeba. Dobra, y, zaczynamy. Chyba tego nie było w przepisie, ale ja się domyślam, że trzeba czymś wysmarować patelnię, y, żeby nie przywarło. Nie wiem, może tyle będzie dobrze.
Na patelni rozgrzałam teraz odrobinę e, oleju kokosowego i zabieram się za smażenie.
Może się zaopatrzę w przykrywkę. Dobra, mam. Masełko się roztapia. Dużo tego masła. Jezu, mało ich będzie.
Kolejny protip z mojej strony. Przewracamy pankejki w momencie, kiedy większość tych bąbelków na górze już popęka, czyli będą takie jak o tu z boczków. Czyli nie takie jak tu świeżynki, tylko dopiero jak wszystkie popękają. To jest ten moment. Turum. I też wiadomo, jak doda się cukru, to będą bardziej brązowe na górze. Po prostu te nie mają cukru, mają słodzik, więc tak się nie karmelizują na górze jak normalne pankejki.
O nie! Dobra, jeden, dwa, nowa, trzy, dwa. A, mamy radę, cztery. Trzy. I czekam, aż się zrobią. Zmniejszyłem ogień, bo wydaje mi się, że na ósemce to nie pociągniemy. Szósteczka będzie dobra. Rosną. Ale rosną. Takie to mi nigdy nie wyszły. A, no i tutaj właśnie, no, kapło. Skapnęło. Może to już czas je przerzucić. W sumie nigdy nie wiem. Ło, nawet nie przywarły. A za... Ło. No dobra, wyszło lepiej niż się spodziewałem. Takie zajebiste to nigdy mi nie wyszły, Zuzia. Przecież to jest jak dwa palce. Oj, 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 jeszcze. Może bym podkręcił troszkę temperaturkę?
Mati pewnie zrobił mega wypasione pankejki, więc ja nie mogę być gorsza, bo wiem, że on lubi ekstrema. Także robię karmelizowane banany pierwszy raz w życiu, więc to będzie hit, jak to wyjdzie. Aj, troszkę mi się za dużo cynamonu strzeliło, ale mam nadzieję, że będą dobre. O ja!
W międzyczasie zacznę szukać czegoś, czym to ozdobimy. Przydałoby się coś słodkiego. W sumie to dżemik. Chyba dżemik. O, i wiem, co jeszcze mamy. O, może wykorzystamy to. O, to jest dobre. To weźmiemy i to też weźmiemy w sumie. Bo czemu nie? Więcej czekolady? O kurde, zapomniałem. No i chyba jest wszystko w porządku. To jednak ta siódemka to był zły pomysł. Uuu, a były takie ładne z tamtej strony. Dobra, coś się zaczynają twardnić. Kurczę. Dobra, zaczyna mi to troszkę śmierdzieć, więc ściągam. Podejrzewam, że przesadziłem. Ale jest nieźle, co?
Pankejki gotowe, wołam Matiego zaraz, jeszcze tylko muszę przy nim polać je syropem klonowym, żeby był, wiecie, epic shot. Jestem zadowolona.
Wyciągnąłem wam wszystko. Chciałem pokazać, jak to udekoruję ładnie i wrzucić wam ładnego timelapsa. A tu jest problem. No ale dobra, no już trudno. Jest jak jest. Trzeba zobaczyć to w ten sposób. Oto moje pankejki. No, mistrzem chyba dekoracji nie zostanę. <laughs> Oczywiście zrobiłem to jak, jak w telewizji na reklamach, tylko z przodu. Tak samo jak się ubiera choinkę. Wiecie, wszystkie bombki tylko od strony wyjściowej. I tak też zrobiłem tutaj, chociaż szczerze mówiąc nie wiem, czy ta strona nie wygląda nawet gorzej od tamtej. Ale dobra, co tu mamy? E, nie mogę mówić głośno, żeby Zuzia nie słyszała, ale mamy to, tylko te kolorowe. E, czekolada, e, jest masło orzechowe, jest dżemik. No powiem wam, wygląda spoko. Jeszcze pytanie <laughs> tylko, jak smakuje, czy nie przesadziłem.
Co sądzisz o tym? Zupełnie inne.
Ładne. Ładne są, no.
Ładne.
Zjadłem.
Dzięki. Są z karmelizowanym banankiem, proteinowym kremikiem, bo wiadomo, białko się musi zgadzać, no i malinkami.
Moje to jakieś popierdółki są.
Nie są popierdółki, ty masz inny styl po prostu.
Wygląda jak włos, ale to pęknięte tylko.
Czas na taste test. Na to czekaliśmy najdłużej. A to nie powinniśmy się zamienić?
Ale nawet nie wiem, jak mój smakuje.
A no dobra, to najpierw twojego dawaj.
Ej, ale twarde.
O Jezu, właśnie o to chciałam powiedzieć, że tobie wyszły cztery naleśniki, a mi wyszło dwa razy tyle.
Ale czujesz, jak się nie da przekroić.
To jest właśnie to z mierzeniem wszystkiego na kubki, a nie na gramy. Bo czasami można napakować.
Mmm. Ale, ale jest zajebiste. Okej, ciężko się kroi, albo mam tępy nóż.
Okej, ja na razie czułam tylko...
Masło orzechowe.
Tak.
No.
Dostałam takiego wielkiego...
No bo ja jeszcze dałem kropelki peanut butter. Faktycznie jest jak jakiś mister Pancake.
Poczekaj.
Zarąbiste, ale faktycznie kroi się fatalnie.
Bo to jest to, jak się właśnie mierzy, patrzcie, ten sam przepis.
Właśnie jest dobre. Nie no, są takie gluty, taka czapa.
No, dlatego ja wolę przepisy, gdzie mamy gramy.
Na bokach najbardziej takie.
I wychodzi.
Ale dobre.
Mhm.
No, okej, no mogłem zrobić to lepiej, to fakt.
Ale są dobre, kochanie. Ale nie jakie są w ogóle thick. Patrz na to. O, jakie grubaski. No, to jest pancake, mister Pancake. Czas na wersję numer dwa.
Co to?
Karmelizowany banan.
Wow.
I to na syropu klonowego na wierzchu. No i moje są takie mięciutkie.
Dobry ten banan. No, lepiej się kroi. Trzeba przyznać. To są puszyste i przyjemnie się gryzie, a tamte jak papier momentami <laughs> były takie. Wyglądają fajnie i jak jest dużo polane, to też smakują zajebiście, ale papierowe by wyszły takie. A dałem tyle, ile w przepisie.
Ale ja jestem z ciebie mega dumna. Nawet tego, że mówisz, że to są jak poduchy. Jak się czujesz po tym challenge'u?
Najedzony.
<laughs> Najedzony. A co sądzisz teraz o mojej pracy jako e, influencera nagrywającego tego, co je? Ciężko było ci nagrywać?
Nie, ciężko to potem zjadać. No bo dużo jest.
Dużo jest, ale dobre.
Dobra. Już nie mogę.
Tak, ale mamy tutaj właśnie <laughs> widok tego, że pamiętajcie, korzystajcie z gramów, nie z kubków. Wtedy jest łatwiej e, wykonać dobrze przepis. Ale też taka prawda, że nieważne jakie są pankejki, pankejki są zawsze dobre. Dziękujemy Wam serdecznie za oglądanie.
Fakt.
Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeśli chcecie więcej takich challenge'y, to napiszcie, co Mateusz ma ugotować w kolejnym odcinku.
Może zrobimy jakieś danie obiadowe, jakąś lasagne, ja to uwielbiam lasagne, może być wegańska.
<gasps> Mati, zrobiłbyś lasagne?
Też jest spoko. Z przepisem? To chyba wszystkie dania można zrobić z przepisem, nie? Tak mi się wydaje.
Dobra, słuchajcie, jeśli chcecie zobaczyć, jak Mateusz robi lasagne, e, swoją wersję i ja swoją wersję, dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie zostawić łapek w górę temu filmikowi, zasubskrybować mój kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. I co? Widzimy się w następnym. Hejka! Teraz widzę, że Mateusz użył zwykłego mleka, mimo tego, że to miały być pankejki wegańskie. I jak ja teraz to zjem? Będę potem mm, siedzieć w toalecie dłużej <laughs> niż powinnam. No ale spróbuję je mimo wszystko, bo jednak widzę, że Mateusz się bardzo postarał. I nie napisałam, że ma być to mleko sojowe, <laughs> więc to moja wina, ale ważne, że użyłeś mleka, a nie na przykład czegoś, co...
No było napisane w przepisie mleko, więc...
No dla mnie mleko to jest po prostu automatycznie, że mleko sojowe, ale...
No a te detale.
Aftermath. Niezjedzony, ale będą zjedzone później na pewno. <laughs>